Dzisiaj przy naszym mikrofonie Michał Woroch, a w zasadzie należałoby tutaj takie szersze przedstawienie zrobić, bo jeszcze powinien być Maciej Kamiński z nami i powinien być pewnie Land Rover, wcale nie taki nowy, bo typ dosyć stary.
Dzień dobry. Maćka nie ma z tego względu, że nie jeździ ze mną i nie opowiada o podróżach. Ja taki wewnętrzny czuję obowiązek i dług, żeby dzielić się tym, co udało mi się przeżyć. Maciek sądzę też, ale ma większe opory właśnie z mówieniem, więc zawsze mnie wysyła, żebym to ja reprezentował naszą dwójkę, a właściwie trójkę, bo tak jak wspomnieliśmy, jest jeszcze samochód z dziewięćdziesiątego szóstego roku, Defender stary, który niestety też nas opuścił, bo został w Los Angeles. Po dwustu sześćdziesięciu dniach podróży zepsuł nam się kolejny raz silnik i musieliśmy go na chwilę porzucić. Poddała się maszyna po prostu.
Skoro już wspomnieliśmy o samochodzie i o tym, że on się zepsuł, to musimy też powiedzieć o waszym projekcie przejechania obu Ameryk. On w tej chwili został zawieszony i ja wierzę, że wy do niego powrócicie. Była Europa przez was zjechana, a potem pojawiła się myśl, żeby były obie Ameryki, no ale to oczywiście są ogromne koszty i ogromne przedsięwzięcie i trzeba było trochę zawalczyć o realizację tego projektu.
Koszty i przedsięwzięcie tak, ale trzeba wziąć pod uwagę, że dwóch chłopaków na wózku chce ruszyć w długą podróż po Ameryce, więc po prostu zrobienie tego projektu to był długi termin. Zajęło to nam dwa i pół roku. Ale tak jak wspomnieliśmy, zanim w ogóle przyszedł pomysł o Ameryce Południowej, no to zrobiliśmy z Maćkiem pierwszą podróż po Europie w dwa tysiące dwunastym roku, gdzie dwóch szalonych młodych przyjaciół ruszyło po prostu przed siebie busem w podróż po prostu po Europie. dwa tysiące jedenasty rok, leżę z Maćkiem w szpitalu, bo tam w ogóle się poznaliśmy czternaście lat temu na oddziale rehabilitacji w Bydgoszczy. Spędziliśmy tam ponad dwa i pół roku życia łącznie w tym szpitalu, ale przychodzi dwa tysiące jedenasty, leżymy razem na sali, zadaję Maćkowi pytanie: słuchaj Maciek, ja kocham podróżować, przyjaciele nauczyli mnie podróżować, może pojedziesz ze mną? A on mówi, jak sobie to wyobrażasz? Ja mówię, zarobię na busa, kupię busa i ruszymy dookoła Europy. A on mówi, jak ci się uda kupić samochód, to się do mnie odezwij. No i w dwa tysiące dwunastym roku wykonuję telefon: Maciej, przyjedź z szampanem, trzeba oblać samochód, przygotowujemy projekt i ruszamy dookoła Europy.
Myślisz, że nie wierzył w to, że się uda?
Wtedy nie wiem, ale w tej ostatniej wyprawie, do której jeszcze dojdziemy, to wiem, nawet wiem, do którego momentu nie wierzył w to, że to się uda. Kupujemy samochód, stary samochód, do którego nie możemy wsiąść, nawet jak wsiądziemy, nie możemy go prowadzić. Ja zrobiłem taką sytuację, że kupiłem ten terenowy samochód, zapisałem się na forum e, samochodów terenowych i napisałem, że cześć, mam na imię Michał, razem z Maćkiem chcemy pojechać do Ameryki Południowej, wysyłamy tam samochód i chcemy przejechać Amerykę Południową. Dodam, że jesteśmy na wózkach i robimy to sami. No to wszyscy mówili, że to się nie uda. Jak się okazało, na początku Maciej mi tego nie powiedział, że on też w to nie wierzył. Ale był taki moment przełomowy, że udało się już wymienić skrzynię biegów, E, udało się zamontować oprzyrządowanie gaz hamulec w samochodzie, które było robione w Bydgoszczy i dzwonię do Maćka, mówię: słuchaj Maciek, czy mógłbyś przyjechać po samochód, bo ja nie mogę go odebrać, bo dla mnie za słabo chodzi hamulec. To masz silne ręce, ja mam słabe ręce, więc ty dasz radę. Mówię, dam radę prowadzić ten samochód, jest to w ogóle wykonalne? No i przyjechał e, odebrać samochód, wsiadł do tego auta, zrobił kółko dookoła mechanika, który zakładał to oprzyrządowanie, otworzył okno i w oczach widziałem, że on dopiero uwierzył i zresztą powiedział: Michał, to wyjdzie, to pojedziemy. Bo mógł prowadzić już ten samochód i to już było rok po kupnie, więc to już, już długo. No i kolejne półtora roku przerabianie tak tego samochodu, żebym ja też mógł prowadzić i też mógł hamować tym samochodem. No i się udało. Dwa i pół roku pracy, wysyłamy samochód i rozpoczynamy podróż życia.
Michał, ale wy nie znacie się na samochodach chyba aż tak dobrze, żeby samodzielnie to zrobić. Czy ktoś wam w tym pomagał? Czy, czy ja się mylę? Czy ta wiedza jest? No bo to przecież są takie przeróbki momentami bardzo szczegółowe. No tam były potrzebne windy, trzeba było naprawdę popracować nad technicznymi sprawami tego samochodu.
Ja już zauważyłem w poprzednich podróżach, że czasem nie można zrobić takimi normalnymi metodami i sprzętem, który jest dostępny na rynku. To nie wiem jakim cudem, ale ta wyobraźnia moja tak działa, że sobie potrafię wyobrazić coś, co mi ułatwi zrobienie danej rzeczy. Jak potrafię sobie to wyobrazić, to nie jestem na tyle sprawny fizycznie, żeby to wykonać, ale na tyle już mam doświadczenie, że potrafię znaleźć osobę, która jest w stanie wykonać dany projekt, który przedstawię, mimo że czasami on jest szalony, na przykład jak winda, żeby wjechać na dach, na taras w samochodzie terenowym. Ale znalazłem pana, który po prostu wykonał ten projekt. Były oczywiście przymiarki, jeździłem za każdym razem sprawdzać to wszystko, jak to wszystko wychodzi. Oczywiście w ostatnim momencie już oddania końcowego wsiadam na windę, wjeżdżam na dach i mówię, że niestety musimy jeszcze coś dorobić, bo ja się nie przesiądę. Potrzebuję jeszcze jeden taki element, dwadzieścia centymetrów więcej rurki i wtedy będzie dobrze. No i po prostu cały czas na, na bieżąco pan wyginał metal, dospawywał, malował i tak dalej, i tak dalej. No i tak właściwie z wszystkim było. Ktoś mówił, że nie możemy, jak będziemy sprawdzać olej i wodę, jak podniesiemy z pozycji siedzącej maskę, na której jest ciężkie sześćdziesięciokilowe koło. Więc wymyśliłem taki sposób, że jest taki hak, bierze się wyciągarkę, zahacza o hak, zahacza o maskę i podnosi się na guzik maskę z przodu. Ktoś pytał, jak będziemy gasić silnik, bo wyjście z samochodu trwa dwadzieścia minut. No to system z rajdowych samochodów zamontowaliśmy. No i tak krok po kroku rzeczy. Też tak w środku na przykład zależało nam na tym, żeby bez wysiadania auta z pozycji kierowcy można było dostać się do tyłu, więc to też trzeba było znaleźć osobę, która do centymetra zrobi te wszystkie miejsca, żeby się przesuwać. I przy odbiorze mówię, że dwa centymetry za nisko, musimy poprawić, dwa centymetry jest duża różnica, bo nie podniesiemy tyłka do góry, żeby, żeby przeskoczyć. Dlatego to też tyle trwało.
Czyli pomysły były twoje, a po prostu realizacja, wiedziałeś, gdzie się zwrócić.
Tak.
Prąd zrobiłem sam. To też jest tak, że jak jeszcze byłem w liceum, jak chodziłem, to chodziłem do liceum elektronicznego i tam nauczyłem się elektroniki, więc prąd postawiłem sam w samochodzie, chociaż jeszcze w trasie jak byliśmy dwa miesiące, to cały czas się bałem, że coś się spali, bo że może coś źle podłączyłem, że będzie, że będzie pożar i tak dalej, ale do dzisiaj jest wszystko w porządku, więc chyba dobrze położyłem instalację.
Ta wyprawa amerykańska nie byłaby możliwa bez funduszy. Tutaj bardzo pomogła kapituła Kolosów i to, że zaryzykowaliście i postanowiliście ubiegać się o stypendium, o nagrodę Zawady, to, to chyba był też taki punkt przełomowy, który pokazał, że ten wyjazd będzie możliwy.
Tak, jeden z, bo, bo też oprócz y, tego grantu mieliśmy bardzo dużo sponsorów, których wkleiliśmy na samochód.
Mhm.
I jak już zaczęliśmy ten temat, to też w ogóle jest bardzo piękne w tym samochodzie, bo bardzo dużo osób takich fizycznych nam pomogło, które nie mają swojego logotypu, więc wymyśliłem taki projekt, żeby zebrać też te wszystkie osoby i wypisaliśmy złotym markerem wszystkich imiona na samochodzie, więc w dzień wysłania samochodu było czterysta pięćdziesiąt imion i ksywek złotym markerem wypisanych na samochodzie, więc te wszystkie osoby pojechały z nami. Ale tak, wracając do kolosów, to już auto płynie sobie, albo już jest prawie przygotowane do, do, do płynięcia. No i szukamy też środków, żeby po prostu mieć tam za co żyć. Fakt faktem spaliśmy w samochodzie, gotowaliśmy sobie sami, no ale jednak trzeba mieć na paliwo i w ogóle na jakieś takie dodatkowe rzeczy. Więc szukając w internecie znalazłem kolosy, znalazłem, że jest grant, złożyliśmy dokumenty, pojechaliśmy, przeszliśmy do finału, wygraliśmy ten finał, otrzymaliśmy grant i, i bardzo dużo nam pomógł.
Na początku Ameryka Południowa przede wszystkim była waszym celem. Jak te pomysły się zmieniały?
Jak z Maćkiem rozmawiałem i z kimkolwiek, zawsze mówiliśmy o Ameryce Południowej. Gdzieś wewnętrznie, bardzo głęboko w pokładach takiej duszy była ta północna, tylko już samo napisanie, że przygotowanie projektu, że dwójka chłopaków jedzie do jednej Ameryki, już było abstrakcją, więc nigdzie tak głośno nie mówiliśmy o tej drugiej. Najbardziej konkretnie to zmienił się w Peru, że po prostu oficjalnie powiedzieliśmy, że, że spróbujemy zdobyć drugą Amerykę. No i też taki trochę przełom, bo w sumie rodzice nie wiedzieli. Puszczali nas na, w cudzysłowie puszczali nas na sześć miesięcy, a nagle po prostu wszystkim powiedzieliśmy, że to może trwać rok i że chcemy zdobyć kolejny punkt, bo wyznaczyliśmy sobie za cel, żeby zjechać do najdalej wysuniętego na południe w Ameryce Południowej, do Ushuaia. No i jak już zahaczyliśmy ten najniższy punkt, no to yy, pomyśleliśmy, że fajnie by było dojechać jak najwyżej, czyli do Prudhoe Bay na Alasce.
Będzie powrót do, do tej podróży, bo na razie jest ta przerwa spowodowana awarią y, silnika samochodu, no ale myślicie chyba o tym, żeby kontynuować.
Tak, to jest też duży problem, bo ta wyprawa dla mnie przynajmniej miała być takim kamieniem milowym. Postanowiłem być w tej podróży po to, żeby ogarnąć się tak życiowo, żeby po prostu wrócić, zacząć robić jakieś poważne rzeczy, żeby już nie podróżować, bo w tych podróżach można się zatracić. Ja trochę wydaje mi się, że zatraciłem.
I chciałem wrócić, zakończyć projekt, a niestety nie mogłem go zakończyć, bo wybuchł silnik, więc teraz jestem w takim okresie między oczekiwania na powrót, budowania silnika, zbierania kapitału, ale tak, wracamy, jak się wszystko uda, to w maju i sądzę, że trzy cztery miesiące nam zajmie zrobienie końcowej trasy, czyli dotarcie do Prudhoe Bay i później z Prudhoe Bay na wschodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych, żeby odesłać samochód do Polski, żebyśmy my też mogli już wrócić.
Michał, powiedzieliśmy o tym składzie, że ty, Maciej, Land Rover, no ale jeszcze cały czas myślimy o tych dwóch wózkach, które są, ale one nie zawsze były. Pojawiły się w pewnym momencie w waszym życiu. Czy ja ci mogę zapytać o tą historię przed? Co się wydarzyło, że, że trzeba było na ten wózek usiąść?
Całej historii to nie pamiętam do końca, bo wyparłem z pamięci. To też jest chyba wada, ale czasami też mi się wydaje, że zaleta. Ale jeśli miałbym opowiedzieć, no to my z Maćkiem poznaliśmy się w szpitalu praktycznie w momencie, kiedy ja usiadłem na wózek, a Maciej już siedział na wózku. Maciej jako szesnastoletni chłopak wchodzi pieszo na salę operacyjną i wyjeżdża już na wózku, bo traci władzę w nogach przez to, że miał nowotwór wycięty. A ja po prostu choruję na zanik mięśni, który postępuje cały czas z roku na, na rok, więc jak poznałem Maćka, to jeszcze trochę chodziłem, ale to był etap, kiedy już musiałem usiąść na wózek i tak postępuje w sumie cały czas ta choroba, więc stąd te wszystkie podróże teraz jeszcze, póki mam trochę siły. I, i tak, są dwa wózki w podróży, ale Maciej ma silniejszy, w sensie jest silniejszy, od pasa w górę jest silny, więc to on bardzo dużo po prostu mi pomaga w tej podróży, bez niego bym po prostu nie dał rady sam być.
Wydaje mi się, że można by było trochę tak, może to akademicki podział, ale podzielić świat, kiedy doznajemy czegoś złego na, na dwie strony. Na jedną, gdzie myślimy sobie, znajdę się w tej sytuacji, poradzę sobie i, i będę w jakiś sposób próbował dobre rzeczy z niej wyciągnąć. No ale wiele ludzi też poddaje się, mówi, że to już jest koniec wielu rzeczy, wielu aktywności, wielu pomysłów. Ja tego momentu jestem ciekawa. Kiedy zrozumiesz, że to nie jest koniec świata, że można te wszystkie rzeczy robić i, i robić je w ogóle na taką skalę, na którą być może nie robiłbyś ich, będąc sprawnym człowiekiem i pracując zawodowo na przykład po dwanaście godzin. Pamiętasz taki moment, kiedy byłeś tego pewny, czy jego jeszcze nie było, czy on gdzieś dopiero czeka na ciebie?
Takiego mocnego przełamania to nie, bo to właściwie cały czas trwa, ale ostatnio często sobie porównuję to do osób nie tylko niepełnosprawnych, że przecież wśród sprawnych osób też są osoby, które nie mają siły na coś, a czasami przychodzi już ta siła i nagle czują, że obudzili się ze snu i chcą żyć dalej. I tak samo jest w niepełnosprawności. Wydaje mi się, że z jednej strony mamy gorzej, ale z jednej strony też łatwiej, bo jak uda nam się już pogodzić z tym życiem, to później to życie już naprawdę jest piękne. Takie prawdziwe, wyszukane. Nie wiem, może to dziwne zabrzmi, ale jak czasami się ma gorzej, to można mieć lepiej. I, i, i tak, ale to zupełnie bym nie rozdzielał na, na niepełnosprawnych i sprawnych. Ale jakbym miał sobie przypomnieć, to w moim przypadku bardzo dużo Zadziałała rodzina i bardzo dużo zadziałali przyjaciele, którzy po prostu wyciągnęli mnie z takiego złego myślenia, bo jak oczywiście jak, jak usiadłem na wózek, to się strasznie załamałem. Rzuciłem studia, wróciłem do domu, miałem dużo problemów takich emocjonalnych, wyżywałem się na najbliższych, no bo to na najbliższych było można, bo nigdy nie uciekną. No ale krok po kroku jakoś udało mi się wyjść z tego i całe szczęście rodzina i przyjaciele po prostu byli ze mną i nie odeszli w tym momencie, kiedy, kiedy byłem po prostu nieznośny i zły na to wszystko i odbijałem to na nich. No ale teraz się cieszę i często rozmawiamy o tych sprawach. Zadaję mi pytanie, jak wy to wytrzymaliście, ale wytrzymali.
Pierwsze podróże pojawiły się właśnie od strony przyjaciół, to oni wyciągali cię i zwiedziłeś kawałek świata z nimi.
Rzeczywiście tak było, że te początkowe podróże, które w ogóle później dały mi do, do zrozumienia, że, że to jest mocna rzecz do tego, żeby po prostu poradzić sobie w takim normalnym życiu, to zaczęło się od przyjaźni i od, od wyjazdów, czasami naprawdę daleko.
Z jednej strony mogłeś liczyć na pomoc przyjaciół podczas takiej podróży, ale z drugiej strony no to też były sytuacje, gdzie, gdzie trzeba było no, trochę siebie przełamać i uwierzyć w to, że pewne rzeczy można zrobić i da się je zrobić. I, i już wtedy, no, potem były budowy samochodu czy busa i różne koncepcje, ale tam już miałeś pomysły na różne techniczne rozwiązania.
Tak, i często zastanawiam się sam przed sobą, że jak do tego doszło, że udało się gdzieś pojechać i wymyślić to wszystko, żeby tam być, bo tak jak e, mówimy o, o, o tych starszych podróżach, to też była podróż do Mongolii, taka wydaje mi się przełomowa, gdzie pomijając w ogóle pomysł na tą Mongolię, jak do tego doszło, to już naprawdę można by było książkę napisać, ale sama podróż miała trwać około trzech miesięcy i mieliśmy dotrzeć do grupy nomadów mieszkających wysoko w górach w Mongolii, przy granicy z Rosją, gdzie osoba, która organizowała ten wyjazd, my się jeszcze wtedy mało znaliśmy, dzisiaj to jest moja serdeczna przyjaciółka, powiedziała, że jest problem tego rodzaju, że musisz się nauczyć jeździć konno, bo tam nie dojeżdża żaden samochód, prawdopodobnie będziemy tydzień jechać w jedną stronę. Okazało się później, że trzy dni w jedną stronę, no ale tydzień był takim założeniem. Zaczęliśmy szukać osób, które mogłyby mnie nauczyć jeździć konno. Byliśmy w dwóch szkołach, gdzie osoby, które po prostu wsadziły mnie na tego konia, przyjechały na padok, powiedziały, że to jest niewykonalne, żebym poza padokiem, bez opieki mógł po prostu poruszać się konno. I wróciłem do domu i zacząłem myśleć, jak to wszystko rozwiązać, żeby, żeby się dało. I wymyśliłem taki patent. Zdobyłem pas strażacki, linki żeglarskie, taki element specjalny żeglarski, że pod, pod ciągnięciem odpinało się e, nawet pod dużym ciężarem stare pasy samochodowe wycięte ze złomowiska i z tego uszyłem e, poprzez ręce przyjaciół wiązanie, które sobie wyobraziłem w głowie. I do dzisiaj też się zastanawiam, ja tego w ogóle nie sprawdziłem w Polsce.
Zapakowałem to w plecak, przejechałem pięć dni transsyberyjską, wsiadłem w samochód, pojechałem pięć dni samochodem do koni i jak zacząłem swojego konia, Koźbirkę, którą nazwałem, bo po mongolsku nie potrafiłem wymówić i zapamiętać imienia mojego konia, więc został Koźbirką. Zamontowaliśmy to wiązanie, przyjaciel wrzucił mnie na tego konia, podpiąłem się, no i tak było trzy dni drogi konno w góry do Catanów, ludzi reniferów.
W podróży często jest tak, że zdarzają się sytuacje zupełnie zaskakujące i wtedy musicie liczyć na tą pomoc innych, na to, żeby ktoś wam jednak ułatwił różne sytuacje. Jak na świecie ludzie reagowali? Bo wiadomo, że różna jest taka, nie wiem, filozofia podejścia czy do choroby, czy do niepełnosprawności w różnych krajach i zastanawiam się, czy więcej było tej życzliwości, czy więcej jakiegoś zdziwienia i, i jak tutaj te kontakty wyglądały, gdzie musieliście skorzystać jednak z jakiejś pomocy.
Tam jest pięknie. Od tego muszę zacząć, bo nie mieliśmy w ogóle problemów z tym, żeby uzyskać tej pomocy. Tak zgadza się, czasami musieliśmy prosić tę pomoc. Ale na przykład taka sytuacja. Podjeżdża dwóch młodych facetów w terenowym samochodzie i nie widać tych wózków do pani, która sprzedaje owoce. I mówimy jej nie do końca dobrym hiszpańskim, że czy mogłaby nam podać owoce do samochodu i sprzedać nam, żebyśmy nie musieli wysiadać. Nie mówimy o tym, że jesteśmy niepełnosprawni, ona z uśmiechem to robi. I później tłumaczymy, że przepraszamy, bo jesteśmy tu na, na wózkach, że po prostu łatwiej, jak ona nam to donosi i wtedy już w ogóle zaczyna się rozmowa, więc, więc nawet te wózki już nie łamały tego. Po prostu jak się dobrą energią porozmawia z kimś i zacznie się dobrze dialog, sądzę, że można dużo załatwić. Ale rzeczywiście było tak, że jak ktoś już widział te wózki, to już w ogóle zatrzymywał się, rozmawiał z nami. Nawet jak się nam przytrafiały jakieś takie straszne rzeczy, na przykład w Meksyku straciliśmy cały olej ze skrzyni biegów, bo jeden z mechaników w poprzednim zakładzie nie dokręcił chłodnicy. Samochód się zatrzymał na dwupasmowej drodze. Często osoby, które gdzieś podróżują, mówią, przecież to jest straszna sytuacja. Dla nas uważam, że to była, że to jest bezcenne. Dwóch, będąc na wózku, chłopaków, auto się zatrzymuje, musimy wyjść, zorientować się, co się dzieje z samochodem, wiemy, co się dzieje, łapiemy stopa, zatrzymuje się państwo, którzy dowożą nas do najbliższej miejscowości, żeby kupić ten olej. Potrafimy sami naprawić samochód w tej akurat awarii, więc nie potrzebujemy lawety, oni nas odwożą, pani nam daje obiad, który przygotowała specjalnie dla nas, rozmawiamy, podpisują się na samochodzie i tak dalej, i tak dalej. Więc to po prostu są rzeczy, których się nigdy nie, nie zapomni. Na przykład wszyscy mówili, że w sumie jedziemy starym samochodem, który może się psuć i to jest trochę nierozważne. I rzeczywiście się popsuł, teraz stoi w Los Angeles. Ale wcześniej psuł się jeszcze kilka razy, ale to zawsze generuje spotkania i rozmowy, więc w tej podróży nam nie chodziło o to, żeby być i zwiedzać, tylko żeby czuć, że dajemy sobie radę i żeby przeżyć piękną historię, którą wydaje mi się udało nam się przeżyć.
W waszych opowieściach pojawia się Często postać Piotra Chmielińskiego to jest postać być może znana naszym słuchaczom, bo kiedy miałam przyjemność i zaszczyt jakiś czas temu z Aleksandrem Dobą rozmawiać, naszym wspaniałym kajakarzem, to właśnie Piotr Chmieliński był wywoływany w różnych sytuacjach, takich sytuacjach bardzo trudnych, gdzie, gdzie trzeba było skorzystać z pomocy, gdzie, gdzie trzeba było załatwiać sprawy niemożliwe do załatwienia. Jak Piotr Chmieliński w waszym życiu się pojawił?
No rzeczywiście, tutaj w tej podróży Piotr będzie się przewijał i przewija się właściwie cały czas, bo zaczęło się wszystko od kolosów. Przed kapitułą opowiadaliśmy o naszej podróży, żeby zdobyć grant na kolosach. W kapitule siedział też Piotr. Po ogłoszeniu wyników przyszedł do nas i wręczył nam wizytówkę. Mówi: chłopaki, to jest fajny projekt, ja znam Peru, odezwijcie się do mnie. A dodam tylko, że Piotr Chmieliński to jest osoba, która pierwsza przepłynęła kajakiem od źródeł do ujścia Amazonką. I w ogóle kiedyś takim projektem wystartował w starym Kanu Andes, gdzie z grupą Polaków ruszyli zdobywać najtrudniejsze rzeki. Sprawy tam się różnie potoczyły, bo niektórzy nie chcieli kończyć tego projektu, inni tak, ale Piotr po prostu zawzięcie stwierdził, że, że uda mu się przepłynąć tą Amazonkę i to zrobił. Więc w Peru, gdzie w sumie najdłużej spędziliśmy, bo ponad trzy i pół miesiąca, po prostu znał ten teren bardzo dobrze i często kontaktował się z nami i opowiadając o tym, że mamy zobaczyć to miejsce, to jest fajne, że tutaj mam starych znajomych ze starych czasów, jeśli macie tylko ochotę, oczywiście nic nie nalegał, to nas zapraszał w to miejsce i też poznaliśmy bardzo dużo ciekawych osób, które, no, które pokazały nam prawdziwe Peru. Ale to też jeszcze piękną rzecz pan Piotr dla nas zrobił, bo będąc w podróży, najtrudniejszym, wydaje mi się, elementem jest strach. Taki codzienny albo w takich krytycznych sytuacjach. Codzienny jest strach z tego powodu, że robimy cały czas coś nowego, a przeważnie ludzie się boją czegoś nowego, więc taki jest po prostu mały niepokój, ale jak przychodzi ten większy, jakby coś się stało, to już trzeba sobie jakoś poradzić. No i też przed wyjazdem zastanawialiśmy się, jak rozwiązać trudne sytuacje w podróży i zaopatrzyliśmy się w telefon satelitarny, z którego nie można co prawda dzwonić, tylko wysłać wiadomości, ale też ten telefon cały czas wysyła nasz punkt, gdzie jesteśmy. I Piotr powiedział, że będzie się nami opiekował w ten sposób, że jeśli kiedykolwiek będziemy mieli problem, to możemy wysłać mu tą wiadomość i on poruszy niebo i ziemię, żeby nam pomóc. Więc mając taką, taki plecak bezpieczeństwa, lepiej się podróżowało nam i co prawda parę razy byliśmy w takich sytuacjach, że oczywistym było, że pierwsze co powinniśmy wysłać ten S M S, na przykład jak się zakopaliśmy samochód na cztery tysiące sześćset, spadł śnieg i trudne sytuacje, ale, ale nie, stwierdziliśmy, że poradzimy sobie sami, ale ta świadomość tego, że wysłanie jednego S M S a poruszy wszystko, że przyjdzie pomoc, była naprawdę bezcenna. I to właśnie pan Piotr.
Zacytuję Aleksandra Dobę, on mówił o Piotrze Chmielińskim, mój anioł stróż. To można było w ten sposób pewnie to zdefiniować.
Tak, zdecydowanie tak.
Mówisz o takim codziennym lęku, że coś nowego, ale czego tak naprawdę najbardziej baliście się, ruszając w tę amerykańską podróż?
Ja się bałem, że nas okradną.
I w sumie Maciej też, to była jedna rzecz. Powiedzieliśmy, że fizycznie jedziemy w trudny teren, gdzie nic nie jest przystosowane, więc tego byliśmy pewni i sami sobie naważyliśmy to, że chcemy to zrobić. To, że będzie gorąco, też wiedzieliśmy i, i tak dalej, i tak dalej. To, że możemy być chorzy, i to wszystko wiedzieliśmy. Wszystko mogliśmy przewidzieć. Nawet jakaś sytuacja, że popsuje się samochód, no trudno, dziesięć dni czekamy pod warsztatem samochodowym albo czekamy dziesięć dni na pomoc. Mamy kuchnię, możemy sobie gotować, jak pada deszcz, możemy się schować i tak dalej, i tak dalej. Ciepłe ciuchy mamy na zimno, krótkie na ciepło, więc wszystko tak. Ale baliśmy się tego, że ktoś może nam zrobić krzywdę albo nas okraść. Ale oprócz jednej małej sytuacji, gdzie czułem zagrożenie, że ktoś może mi coś zabrać, to na dwieście sześćdziesiąt dwa dni to była piękna podróż i byliśmy w takich miejscach, gdzie ludzie nas ostrzegali, a te osoby, przed którymi byliśmy ostrzegani, po prostu bardzo nam pomagały, traktowali nas jak swoją rodzinę, że jesteśmy u nich, oni chcą się z nami zaopiekować, pokazywali nam nawet różne piękne miejsca, więc zupełnie nie było tego niebezpieczeństwa, oprócz tej jednej małej sytuacji.
Ty lubisz wieczory podczas tych podróży.
Tak, rzeczywiście z tymi wieczorami tak jest. Niekoniecznie, żeby zostać samemu, ale żeby zatrzymać się w pięknym miejscu, zgasić już samochód, przygotować kolację, bo, bo kocham gotować. Mieliśmy z Maćkiem tak, że zatrzymanie się gdzieś na poboczu, nawet stacja benzynowa, i przygotowanie sobie kawy wieczorem albo herbaty, albo jakiegoś małego posiłku, zatrzymanie się, wyciągnięcie się trochę na wózkach, to jest taka pozycja półleżąca na wózku i patrzenie przed siebie nawet na drogę, gdzie przejeżdżają samochody, daje bardzo dużą moc.
Takie bycie pomiędzy trochę.
Tak, bycie pomiędzy. I ja też się cieszyłem, że, że udało to zrealizować. Ja bardzo marzyłem, żeby być w tej podróży, żeby się sprawdzić i nawet jak w tej podróży było dużo takiego wysiłku fizycznego, który, który mnie bardzo dużo kosztował i teraz się nawet to trochę odbija na zdrowiu. To jest taka moc, której się nie da do końca zdefiniować. To jest jakby coś mieć pomiędzy palcami, ale mieć to i to się czuje. I ja akurat mam przynajmniej w swoim przypadku to, że jak sobie jestem w podróży i zatrzymuję się gdzieś po, po kilku kilometrach i czuję nowe miejsce, widzę nowy horyzont, widzę ludzi, nagle ktoś podchodzi, rozmawia. To jest bardzo takie mm, dobre i czuję, że jestem spełniony.
Często mówisz o tym, że zwracasz uwagę na zmiany na horyzoncie, że to jest dla ciebie ważne. Czy to jest tylko sprawa bycia fotografem, czy tam jest coś więcej w tym horyzoncie?
Coś więcej, to nie chodzi tylko o zdjęcia. Ze zdjęciami jest tak, że jak kiedyś jeździłem rowerem często i zamieniłem rower na aparat w momencie, kiedy usiadłem na wózek. Tak bardzo to sprytnie sobie zamieniłem tą pasję. I rzeczywiście lubię robić zdjęcia, ale z tym horyzontem, o którym często mówię, to, to chodzi, żeby czuć, że jest się w drodze i czuć to, że, że jest się wolnym. Bo też jest tak, że My tą podróż nazywamy wyprawą. W wyprawie dużo jest trudu, takiego ogólnie. Na przykład jak wchodzi alpinista na górę, no to ma duży wysiłek, wszyscy mu zadają pytanie, po co on tam się męczy na tą górę, przecież to jest tyle wysiłku. I w tej wyprawie też było tyle trudu, ale zawsze sobie potrafiłem zdefiniować tą podróż, że, że wyprawa jest trudem i ten trud jest taki chciany.
Często powtarza się teraz, z różnych stron to słyszymy, że tak naprawdę mniej mamy ograniczeń niż sami sobie definiujemy w życiu. Że to, co uważamy za, za sprawy, które nas ograniczają, to często są tak naprawdę drobiazgi. Wiele zależy od tego, co my sobie w tej głowie ułożymy.
Drobiazgami bym tego nie nazwał. Wydaje mi się, że wszystko zależy od tego, w jaki sposób siebie kochamy. Jak sobie potrafimy poradzić z trudnymi rzeczami. Czasem ktoś podchodzi i mówi, no tak, yy, ja mam gorzej, albo wy macie gorzej. Wydaje mi się, że to źle jest tak samo definiowalne. Jak sobie poradzimy tylko z tym, to później już jest dobrze.
Ale ważną rzecz powiedziałeś, że to jest ważne, jak siebie kochamy, czyli stosunek do samego siebie jest tutaj jakimś punktem wyjścia.
Tak, no przynajmniej wiem po sobie, że jak siebie nie kochałem, nie kochałem tej sytuacji, w której teraz jestem, to, to byłem zły. Byłem zły do siebie, byłem zły do kogoś. Cały czas byłem z napięciem. A teraz nie mogę powiedzieć, że po prostu życie na wózku jest proste, ale pogodziłem się z tym, że jestem na tym wózku i że taka kolej jest. Są też takie dni gorsze, że człowiek ma cały dzień łzy w oczach i zastanawia się, jak to wszystko pogodzić. Ale, ale to jest świadome, że się wie, że po prostu jest źle i toleruje się to źle, a nie ma się pretensji do tego złego. Więc to wydaje mi się, że to jest to właśnie kochanie siebie, że jak się człowiek pokocha, to, to już później kocha innych i inni kochają kogoś i już, już jest lawinowo.
A jeszcze jedną rzecz chciałam zapytać. Na wyspie podobno mieszkasz, czy to prawda?
Tak, chociaż miałem chwilę przerwy, bo wyspa jest bardziej Maćka niż moja. Maciek się opiekuje taką wyspą pod Toruniem. Piękne miejsce. Wjeżdża się z głównej drogi, trochę lasu, most, przejeżdża się rzekę, jest stary młyn, obora i stary dom. I tam zamieszkałem, jak skończyłem studia, dwa i pół roku właśnie przed rozpoczęciem podróży. Zamieszkałem u Maćka, kupiliśmy samochód i tam właśnie z tarasu tego domu siedziałem na tarasie i projektowałem w głowie, co tu zrobić z samochodem, żeby, żeby on mógł w ogóle ruszyć. I ten samochód cały czas stał na podwórku, czyli taka piękna zabawka na podwórku, która jest nieużyteczna. Ale wracając jeszcze do wyspy, to jest cudowne miejsce, takie, w którym czuję, że, że tam jest część mnie, bo, bo to jest miejsce, w którym jestem w stu procentach wolny, jest teraz tak to przystosowane, że nigdzie nie miałem tak przystosowanego domu i mieszkania jak tam, mimo że jest to takie trochę zniszczone, trochę jeszcze nie do końca wyremontowane i tak dalej, i tak dalej. Bo na przykład początek był taki, że zamieszkałem u Maćka i żeby wejść do domu, były dwie deski położone i Maciej ma na tyle silne ręce, że wjeżdżał po tych dwóch deskach stromych. I żebym ja wjechał do domu, to rzucał mi linę, owiązywałem dookoła wózka i wciągał mnie liną do domu. Zanim wpadliśmy jeszcze na pomysł liny, to mnie wpychał, ale mieliśmy takich parę wywrotek, że stwierdziliśmy, że musimy zmienić taktykę. No i to też z tym domem było tak, że zastanawiałem się, jak to zrobić, żeby było dobrze. Zaprojektowałem taras Przed domem z takim długim podjazdem zaprosiłem znajomych, gotowałem im. Wieczorem mieliśmy spotkania i porozmawiania, a w ciągu dnia była praca, wybudowaliśmy taras i tak dalej. No i tak właściwie wszystko w tym domu jest. Zlew, w którym można myć, bo na przykład osoby, które nie siedzą na wózku, nie wiedzą tego. Jak się siedzi na wózku, to jakby siedzieć na krześle przed myciem naczyń, że, że nagle kolana są, uderzają o drzwi szafki i nie da się umyć naczyń bez pochylania. A tam mam tak zrobione, że mogę podjechać pod klatkę, czyli nie ma tam żadnych progów i tak jest specjalnie zrobione. I tak samo z łazienką, innymi rzeczami.
Czyli żadnych brudnych garów.
No czasami brudne gary są, ale wydaje mi się, że jak na dwóch chłopaków to jest całkiem, całkiem przyjemnie tam w tym domu. Też gotujemy, więc czasem gary są.
No i wyhodowaliście jedyne chyba w Polsce pomidory bez zarazy, więc to jakaś wyjątkowa wyspa, proszę Państwa, naprawdę.
No tak, Maciek od pewnego czasu zajął się hodowaniem na przykład pomidorów. W ogóle osoba, która wcześniej mieszkała, to był starszy pan, który zmarł i oddał to w spadku osobie i tam było nic nieuprawiane, więc piękna ziemia, dookoła woda, podobno bardzo taka dobra żyzna. I posadziliśmy pomidory bez żadnej folii w takim pięknym miejscu i wyrosły po prostu jak dwie duże pięści bez zaraz. Najlepsze pomidory, jakie pamiętam. Takie pamiętam tylko z dzieciństwa.
Michał, dziękuję Ci bardzo za to spotkanie i wiesz co, dziękuję Ci jeszcze za jedną rzecz, bo bardzo dużo mówi się takich haseł teraz, wyjście poza strefę komfortu, wszystko masz w swojej głowie. Ja Ci dziękuję, że ta rozmowa z Tobą to jest wkładanie treści w te hasła i to jest dla mnie bardzo ważne. Dziękuję, że poświęciłeś czas i dziękuję też za Twoją obecność.
Ja też bardzo dziękuję.